Ojciec był całkowicie, mimo to, że, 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 że był Żydem i, i prawda, mówił o tym, ja wiedziałam od dziecka o moim pochodzeniu, nie był laickim. Był laicki całkowicie, ale opowiadał mi dużo o takich tradycjach, ale nas też wychowano w duchu laickim, chociaż on ma, mamie jakoś to obiecał, że wychowa nas w duchu katolickim, znaczy, że nie będzie przeszkadzał w wychowaniu nas w duchu katolickim, a potem wybierzemy sobie, co będziemy chcieli. Ja absolutnie poszłam drogą laicką, mój syn też, mąż też, także nie mam, nie miałam z tym problemu żadnego, wiesz, jakiegoś.
Mhm. A jak wyglądało pani, pani powrót do religii żydowskiej? Bo pani...
Ja od początku się czułam bardzo z tym związana. Po prostu mam brata, który absolutnie się tym raczej nie, nie interesuje i nigdy nie poczuwał się do, do, do jakichś korzeni, nie czuł takiej, takiego czegoś, co się czuje wewnętrznie. A ja to czułam już od, od, od małego dziecka. Mnie to bardzo interesowało, czytałam książki i do tej pory nie czytam beletrystyki, tylko tylko książki popularno-naukowe związane z wojną, Holokaustem, zagładą. Mam coś takiego, że niczym innym się właściwie nie interesuję. To przeszło też na mojego syna, który robi doktorat też z Holokaustu. Ja byłam wychowana jako katoliczka, czyli po prostu miałam zapewnione wszystkie katolickie takie te sakramenty, jak to się mówi. Ale chrzest już był bardzo tajny w kościele, w, w szpitalu natychmiast po urodzeniu, ponieważ ze względu na to, że ojciec sobie nie życzył, ze względów też może religijnych i ze względów partyjnych, ponieważ wtedy ukrywało się, nie można było tego robić. No więc byłam szybciutko i to z bratem było to samo. Także pamiętam, że potem też chodziłam na jakieś lekcje religii na szóstą rano, żeby nikt tego nie widział. A potem już sobie jeszcze miałam komunię, którą się potem okazało, że jest niby nieważna, bo ksiądz nie miał święceń. <laughs> Są takie różne przypadki. A, a potem już, już odeszłam całkowicie od religii katolickiej, już nie brałam ślubu kościelnego, już, już tego nie potrzebowałam. Mąż tego absolutnie nie wymagał i, i wiedział o pochodzeniu moim. Także odeszłam absolutnie od katolicyzmu, co nie jest, że jestem wrogiem i na przykład nie pójdę do kościoła, gdy będzie tego potrzeba, czy ktoś tam z rodziny ma pogrzeb, czy, czy trzeba pójść. Nie, nie, absolutnie to nie wchodzi w grę. Zresztą wszyscy u nas tak podobnie.
Mhm. A jak dużą rolę przywiązuje pani do religii? Czy jest ona dla pani takim wyróżnikiem kulturowym, czy czymś takim głębszym, jakimś fundamentem życia?
Nie jest wyróżnikiem kulturowym, ale też jest coś takiego, że Że czuję potrzebę pójścia do synagogi w święta. Nie tak, że jestem tam zawsze.
A do której synagogi pani uczęszcza?
Do synagogi tutaj Kupa.
Mhm.
Przedtem chodziłam do Remu. Tam, gdzie się odbywają, gdzie społeczność się zbiera, tam, gdzie są ludzie, tam się chodzi, bo ten w templu nie ma zazwyczaj takich rzeczy. Tam, gdzie są ludzie, idę na Babiniec, tam sobie, tam odczuwa się taką, taką, no, taką potrzebę pójścia chociaż na, na piętnaście minut, na, nie na całość, bo ja przecież nie modlę się po żydowsku, nie umiem tego robić. Ale czuję się związana z tym środowiskiem, co idzie za tym ta potrzeba bycia z tymi ludźmi w tym przybytku, prawda, prawda, takim, żeby tam być. A specjalnie w święta jakieś takie duże. Jest to po prostu, tak mi się wydaje, że nawet nie, no, nie wypada mi tego nie zrobić. To jest takie, no idę, chociaż na przykład, a nie pójdę, bo mi się nie chce. Jednakże idę. Idę na kolacje, które tu jest zawsze urządzane szabat przez J C C, ale wcześniej idę do, do synagogi. Oczywiście idę albo nie idę, ale zazwyczaj idę, żeby tam po prostu sobie pobyć, trochę posłuchać tych śpiewów, i, i, nie modlić się, bo nie będę udawać, że to umiem robić, no bo to jest bez sensu.
A które miejsca w Krakowie najbardziej kojarzą się pani z kulturą i społecznością żydowską? I dlaczego akurat te?
No przede wszystkim synagoga Remu, bo dlatego, bo ta synagoga zawsze mi się kojarzyła z takim, takim jako dziecko, z takim, z takim starszym Żydem, z brodą.
A dlaczego akurat ta synagoga?
Już jako, jako dziecko tam to widziałam. Przyjeżdżali Żydzi z Leżajska, czy tam z Przemyśla. I to jako dziecko pamiętam, dlatego mam to już tak zakodowane, to miejsce, tamta synagoga. A teraz to z biegiem czasu mnie już się, już, już gmina mi się kojarzy, potem J C C, zmieniają się, ale po prostu Kazimierz. Po prostu Kazimierz jest dla mnie y, częścią żydowską Krakowa, chociaż y, nie wszyscy Żydzi mieszkali przecież na Kazimierzu, no bo to, to była biedna dzielnica, ci bogatsi Żydzi mieszkali gdzie indziej trochę.